Witajcie na kanale Tarot Klucz do Poznania. Dzisiaj dwie grupy. Grupa numer 1 i grupa numer 2. Tak naprawdę chciałabym określić w dzisiejszym krótkim czytaniu, co czuje Twoja osoba i czego macie nauczyć ta relacja. Zacznijmy od pierwszej grupy, co czuje Twoja osoba. Twoja osoba mówi: jestem Twój i tylko Twój lub jestem Twoja i tylko Twoja. I co jeszcze? Czego macie nauczyć ta relacja? Ta relacja macie nauczyć przyjmowania uczuć. Ta relacja macie nauczyć wychodzenia z marazmu. Ta relacja macie nauczyć, że to, że ktoś przynosi uczucia niekoniecznie wyglądające tak, jak Ty masz w głowie, mają Cię przebudzić, mają Cię obudzić. Ta osoba jest Twoja zawsze, na zawsze, tak? I ona Cię zawsze będzie kochać, ta osoba. Mimo wszystko, bez względu na to, czy Ty się tutaj obrazisz na nią, czy nie, ta osoba w ogóle miała Ci czegoś nauczyć, wnieść światło do Twojego życia, nie tylko uczucia, ale też światło. I być może ta osoba woli się odciąć, woli być z tyłu, woli zamknąć się nawet na ciebie i to cię smuci, to cię po prostu wprawia taką, może nie do końca alienację, ale ty się alienujesz, ale na takiej zasadzie, że nie masz już ochoty imprezować. Wiesz, że ta osoba tylko przychodzi z tymi uczuciami i mówi, no tak, czuję do ciebie, chcę ci w życiu dać szczęście, miłość, ale ty wiesz, zamykasz się troszkę na energię tej osoby, bo ona co innego mówi, co innego robi. Ona się bardzo zamyka też w takiej samotni. Natomiast ona chce wnieść mądrość do twojego życia mimo wszystko. Ale to może być też tak, że ta osoba niekoniecznie się zachowuje dobrze w twoim mniemaniu. Nawet zachowanie tej osoby może cię wkurzać, dołować, irytować. Zachowanie tej osoby może cię doprowadzać do takiego wycofania się z życia towarzyskiego i nie jesteś zainteresowana, zainteresowany przyjmowaniem uczuć od twojej osoby. Bo ona się tak bardzo wycofała i skupiła na sobie, że ty, droga osoba, masz tego dosyć. Masz po prostu tego dość. I absolutnie jesteś w przededniu takiej energii, że ta osoba zmarnowała szansę, które mieliście na wspólne szczęście. I nawet uważam, że czujesz, Że tu jest jakiś mit, że tu jest jakaś nieprawda, że ta osoba nawet może być mitomanem, mitomanką i opowiadać ci niestworzone bajki, a w realu to wszystko wprowadza cię w smutek, w wycofanie. Nie karmi cię ta relacja, nie buduje. Bo mimo, że ta osoba daje jakieś światło, daje coś, czego być może inne osoby ci nie dadzą w życiu, to i tak summa summarum jesteś zdołowana, zdołowany, wycofany, smutny, masz dość, tracisz energię i masz ochotę teraz wszystko przemyśleć i zastanowić się w ogóle, co ma sens, co mam zrobić dalej. Masz taki czas wycofania się i brak ochoty na przyjmowanie uczuć twojej osoby. Tyle dla grupy pierwszej. No i teraz grupa druga. Grupa druga. Co druga grupa? I want you. I want you, baby. Mówi twoja osoba, I want you, pragnę cię. Co jeszcze mówi twoja osoba? Twoja osoba ma szansę na wielkie szczęście dzięki tobie. Twoja osoba też co wnosi, do czego macie nauczyć, tak? Macie nauczyć, że masz nad nią wielką moc. Macie nauczyć, że masz w ogóle moc nad innymi i masz taką moc, powiedziałabym, ujarzmiania bestii. Masz taką moc dodawania szczęścia i umiesz dmuchać w żagle tej osoby, tak? Umiesz ją dopełnić, umiesz wnieść wiele wartości do jej życia. Twoja osoba przede wszystkim, uważam, że odbiera ciebie jako talizman. I tu zobaczcie, co jest w środku tego. Ach, muszę wyostrzyć. Wyostrzyć. Zobaczcie, wy musicie wyostrzyć wzrok. Być może widzicie negatywne cechy tej osoby, być może widzicie, że ona ma takie rogate zachowania, rogate myśli, że być może widzicie, że ta wasza osoba przede wszystkim chce was posiąść na tle cielesnym, tak? Ale wy, poza tą cielesnością, poza tą energią taką magnetyzmu, poza takim trochę nawet waszym, mam ochotę powiedzieć, mrokiem, to wy też wnosicie ogromną równowagę do tej osoby, pokazujecie światło i cień, pokazujecie energię życia i energię dojrzewania, pokazujecie energię, która może jest taką trochę energią zaszalenia, taką energią puszczenia kontroli, ale dajecie ogromne dopełnienie tej waszej osobie. I ona was uczy tego, że Żebyście przestali patrzeć tylko na swój mrok. Żebyście przestali patrzeć tylko na tą waszą władzę nad pożądaniem. Tak jakbyście byli osobami, które strasznie pobudzają seksualnie waszych partnerów i nie tylko, że jesteście osobami o bardzo silnej energii seksualnej, że działacie na ludzi bardzo mocno swoją aurą seksualną, tak? Jesteście po prostu magnetyzującymi duszami, które mogą nawet wywoływać w innych chęć robienia rzeczy nieprzyzwoitych, chęć łamania swoich zasad, chęć łamania swojego kodeksu praw, swojego takiego dekalogu ziemskiego. Ale naprawdę tutaj wy wnosicie ogromne szczęście, ogromne spełnienie. I uczycie przede wszystkim się z tej relacji, aby zapanować nad tą swoją czakrą, aby nie kierować się w życiu tylko i wyłącznie tymi pobudkami świata ziemskiego, aby zajrzeć głębiej, aby ujrzeć, co jest głębiej, tak? I aby zdać sobie sprawę, ile ta relacja może wnosić dobrego do życia waszej osoby, a tym samym jak bardzo wy możecie na tym skorzystać. Jesteście pasującym elementem do waszej osoby. Tylko pytanie, czy wy nie skupiacie się za bardzo właśnie na negatywach, czy wy nie skupiacie się za bardzo na cielesności i na ujarzmianiu i na kierowaniu światem poprzez swoją moc seksualną, poprzez swoją urodę, poprzez swoją uwodzicielskość, tak? Także wy uczycie się w tej relacji, że to, że ktoś was pragnie, to nie jest wszystko. Że jest jeszcze coś więcej, tak? W tej układance. I że tutaj pasujecie do siebie i że ta relacja może was prowadzić do sukcesu. I też mam ochotę powiedzieć, żebyście wy nie zapominali o tym, że wasz sukces, słuchajcie, tak? Zobaczcie. Wasz sukces też jest ważny. Zobaczcie, ile tutaj jest symboli ukrytych, ile tu jest energii, energia męska, żeńska, księżyc. Ogromna moc, ogromna moc tej relacji. Tu jest wielowarstwowość. Tu jest ciągłe odkrywanie drugiej osoby. Także ta relacja was też uczy, że warto się otworzyć na inne atuty i na inne cechy oraz na inne wartości oraz na taką, mówiąc kolokwialnie trochę, na ofertę tej osoby. Co ona może wam dać w tym życiu materialnym, ziemskim? Otwarcie się na korzyści, tak? Jakie ta osoba może wam dać. Jak to można sobie wszystko pięknie poukładać i mieć z tego ogromne korzyści. Poza tym, że ta osoba was pragnie, to można tutaj jeszcze zdobyć naprawdę sukces na wielu innych płaszczyznach.
Tyle dla Was, moi drodzy. Czytania są kolektywne. Jeśli z kimś rezonuje czytanie, zapraszam serdecznie na tarotklucz@gmail.com lub na WhatsApp 882786678. Można zapytać o cennik, mogę podesłać to, czym się zajmuję. Także jestem otwarta na rozmowę, na pytania. Piszcie śmiało, sprawdzajcie, co w energiach. Trzymajcie się cieplutko, wszystkiego dobrego jeszcze raz. Pa, pa, pa.